W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Pokój z wami.
Ekscelencjo, dostojny księże biskupie Stanisławie, pierwszy biskupie kaliski, drodzy kapłani, diecezjalni zakonni, wielebne siostry zakonne, drodzy alumni, umiłowani mieszkańcy Kalisza. Eucharystia według języka greckiego oznacza dziękczynienie. My dzisiaj tutaj dziękujemy za Eucharystię, która tworzy Kościół, ciało Chrystusa. Eucharystia bowiem to żywy Chrystus, umarły, zmartwychwstały w Duchu Świętym. Bóg człowiek, Stwórca, Odkupiciel. Jest to aktualizacja tajemnicza, tu i teraz, w rzeczywistości świata, we mnie. Dlatego też ważnym źródłem życia religijnego jest również dla nas, współczesnych ludzi, ale nie tylko dla kapłanów, źródłem głębokiej wdzięczności, ale wielu, wielu ludzi świeckich. W świetle relacji Eucharystii do wszystkich innych sakramentów, jej miejsca w Kościele, Należy patrzeć na samo życie Kościoła, jego rolę w świecie, ale też w naszej ojczyźnie. Wszelkie próby oceny Kościoła, wszelkie analizy socjologiczne od dawna zwiastujące głęboki kryzys w Kościele czy zapowiadające jego zmierzch mijają się z prawdą, bo nie dotykają samej istoty życia i działalności Kościoła. Kościół żyje Eucharystią. Ecclesia de Eucharistia vivit. W wielkich zgromadzeniach liturgicznych, w kongresach diecezjalnych, krajowych, międzynarodowych. Nie chodzi o manifestację siły doczesnej Kościoła, ilości i zawartości jego członków, ale chodzi o przeżywanie wiary w Eucharystię, która jest siłą i mocą Kościoła. Chodzi o przypomnienie, byśmy zbytnio nie zabiegali o ten pokarm, który niszczeje, ale o ten, który daje życie wieczne. Abyśmy po raz kolejny usłyszeli słowa: ja jestem chlebem żywym, który z nieba zstąpił. Posilając się chlebem eucharystycznym, żyjemy Bogiem, który daje nam wolność do wyboru dobra. Tę wolności ciągle jeszcze się uczymy. Pamiętajmy, że najpiękniejszą monstrancją dla Pana Jezusa ukrytego w Najświętszym Sakramencie jest serce człowieka, nie złote tabernaklu. Eucharystia jest też szczytem miłości, miłosierdzia Boga wobec człowieka. On bowiem został z nami aż do skończenia świata. Dobiega końca tegoroczna procesja Bożego Ciała tutaj na rynku kaliskim. W tym roku jubileuszu tysiąc pięćdziesięciolecia chrztu naszej Ojczyzny, roku miłosierdzia. Jest ona obrazem naszego ziemskiego życia, które jest wędrowaniem z Jezusem Chrystusem w mocy Ducha Świętego do domu Ojca. I czy to się komuś podoba, czy nie.
Idziemy wszyscy w jednym kierunku. Na trasie procesji zatrzymaliśmy się przy czterech ołtarzach, przy których była głoszona Ewangelia z zapisu czterech ewangelistów. U kresu naszej procesyjnej drogi, tutaj przy ostatnim ołtarzu, chciejmy sobie uświadomić podczas tej mszy świętej wartość Eucharystii i ukazane wartości w Słowie Bożym. To Słowo nigdy się nie starzeje. Ciągle jest aktualne dla wszystkich pokoleń i dla tych dzieci, które się bawią, a jeszcze nie rozumieją, i dla tych starców z laskami. Popatrzmy przy pierwszym ołtarzu: Eucharystia jest ofiarą. Tekst Ewangelii zaprowadził nas do wieczornika. Tam narodziła się Eucharystia. Bezkrwawa ofiara ciała i krwi Chrystusa, naszego Pana. W wieczerniku Chrystus mówił o ciele za nas wydanym i o krwi za nas wylanej na odpuszczenie grzechów. Umarł dla naszego zbawienia. Bóg żadnym człowiekiem nie gardzi. Nie ma lepszych i gorszych. Za wszystkich umiarł. Ukochani w Chrystusie Panu, przy drugim ołtarzu mieliśmy świadomość, że Eucharystia jest pokarmem dla duszy. Ten aspekt Eucharystii został zapowiedziany przez cudowne rozmnożenie chleba. Chrystus, dając ludziom chleb doczesny, służy życiu biologicznemu, fizycznemu. Zapowiadał dar chleba dla duszy. Dlatego powiedział: ciało moje jest prawdziwym pokarmem, a krew moja jest prawdziwym napojem. Potrzebujemy chleba powszedniego. Pracujemy na ten chleb. Codziennie go spożywamy. Ale ten chleb nam nie wystarczy. Dlaczego? Bo życie ludzkie nie wyczerpuje się w życiu biologicznym. Człowiek nosi w sobie wyższe życie, duchowe, które też potrzebuje wyższego pokarmu. Jest nim Słowo Boże i chleb eucharystyczny. Przy trzecim ołtarzu mieliśmy świadomość, że Eucharystia, Najświętszy Sakrament, jest zadatkiem życia wiecznego. Zostań z nami, gdyż ma się już ku wieczórowi, dzień się nachylił. Ukochani, To tutaj, na ziemi, mamy zapracować na niebo. Przez uczciwe życie, przez wypełnianie przykazań Bożych, przez wypełnianie prawa Bożego. Kto spożywa moje ciało i pije moją krew, ma życie wieczne, a ja go wskrzeszę w dniu ostatecznym. I czwarty ołtarz. Eucharystia jest sakramentem jedności Kościoła. Popatrzcie na zakończenie. Jakby Chrystus miał coś najważniejszego do powiedzenia, jakby w testamencie, aby wszyscy stanowili jedno. Jak Ty, Ojcze, we mnie, a ja w Tobie, aby oni stanowili w nas jedno. Niestety, jesteśmy ciągle chorzy na brak jedności. Niekoniecznie trzeba patrzeć na Irak. Niekoniecznie spoglądać na parlament, na życie publiczne, na wielkie odłamy chrześcijaństwa, żeby to zauważyć. Wszystkich nas to jakoś dotyka. Poczujmy się apostołami jednoczenia w rodzinie, w sąsiedztwie. Tak trudno jest ludzi łączyć, łatwo jest dzielić przez pomówienie, przez wyrządzenie krzywdy, przez uprzedzanie do innych. Dobrze przeżywana Eucharystia łączy nie tylko z Panem Bogiem, ale łączy z ludźmi. Kto nie jest w jedności z drugim człowiekiem, z bliźnim, nie jest w jedności z Bogiem. Kończy się nasza liturgiczna procesja tą Eucharystią, ale nie kończy się procesja naszego życia. Przypominamy sobie dziś, z kim idziemy przez życie, kto nas przez nie prowadzi. Ten, który powiedział: oto ja jestem z wami przez wszystkie dni, aż do skończenia świata. Panie, zostań z nami. Jemu nie tylko dziś, ale całemu naszemu życiu. I śpiewamy wspólnie Twoja cześć, chwała na wieczny czas, Panie, na wieczne czasy, niech nie ustanie. Drodzy mieszkańcy Kalisza, bardzo serdecznie Wam dziękuję, wszystkim grupom modlitewnym, chórom, wszyscy, którzy dali dzisiaj piękne świadectwo wiary i naszej świętej tradycji. Tworzymy Kościół, tworzymy naród, ale w Kościele nikt nie jest obcy.
Kościół jest otwarty dla wszystkich. Kościół nikogo nie potępia, bo wzorem dla nas jest Jezus Chrystus. I tej jedności, miłości, ale i odwagi i siły uczy nas Jezus Chrystus ukryty w Najświętszym Sakramencie. I jak słyszeliśmy w dzisiejszej Ewangelii, wszystkie owieczki opuścił, a poszedł za tą jedną, która zginęła. Kościołowi zależy na każdym człowieku, na najsłabszym, na tym, który sobie nie radzi w życiu. Miejmy oczy otwarte, bo Pan Bóg posługuje się ludźmi. Amen.
Naszego Pana Jezusa Chrystusa. On to, gdy dobrowolnie wydał się na mękę, wziął chleb i dzięki Tobie składając, łamał i rozdawał swoim uczniom, mówiąc: bierzcie i jedzcie z tego wszyscy. To jest bowiem ciało moje, które za was będzie wydane. Podobnie po wieczerzy wziął kielich i ponownie dzięki Tobie składając, podał swoim uczniom, mówiąc: bierzcie i pijcie z niego wszyscy. To jest bowiem kielich krwi mojej, nowego i wiecznego przymierza, która za was i za wielu będzie wylana na odpuszczenie grzechów. To czyńcie na moją pamiątkę. Wybaw nas, Panie, od zła wszelkiego i obdarz nasze czasy pokojem. Wspomóż nas w swoim miłosierdziu, abyśmy zawsze wolni od grzechu i bezpieczni od wszelkiego zamętu, pełni nadziei, oczekiwali przyjścia naszego Zbawiciela Jezusa Chrystusa.
Panie Jezu Chryste, Ty powiedziałeś swoim apostołom: pokój wam zostawiam, pokój mój wam daję. Prosimy Cię, nie zważaj na grzechy nasze, lecz na wiarę swojego Kościoła i zgodnie z Twoją wolą napełniaj go pokojem i doprowadź do pełnej jedności, który żyjesz i królujesz na wieki wieków. Pokój Pański niech zawsze będzie z wami. Przekażcie sobie znak pokoju. Pokój z tobą. Błogosławieni, którzy zostali wezwani na Jego ucztę. Panie,
Bogu niech będą dzięki za ten piękny majowy dzień. Maj to miesiąc, kiedy w szczególny sposób czcimy Matkę Najświętszą, a dzisiaj jest też Dzień Matki. Za przyczyną Matki Najświętszej wypraszajmy dla naszych matek, którym najwięcej po Bogu zawdzięczamy, bo to one często pierwsze uczą nas znaku Krzyża Świętego, modlitwy, potrzebne jest świadectwo Ojca, ale miłości matczynej nic nie zastępuje. Módlmy się za przyczyną Matki Najświętszej, wypraszając łaski dla naszych matek, a dla tych, które są w wieczności, o niebo. Pod Twoją obronę uciekamy się. Racz nie gardzić w potrzebach naszych, ale od wszelakich złych przygód racz nas zawsze wybawić. Panna chwalebna i błogosławiona.
Ekscelencjo, najdostojniejszy księże biskupie Edwardzie, nasz arcypasterzu. Pragnę podziękować za przewodniczenie dzisiejszej uroczystości. Dziękuję za wygłoszone Słowo Boże. To słowo pełne troski, Twojej ojcowskiej i pasterskiej troski o wiarę powierzonego Ci ludu Bożego. Troski o naszą miłość do Jezusa Chrystusa Eucharystycznego i troski o Kościół. Bóg zapłać. W imieniu obecnych tutaj matek dziękuję za Zauważenie tego dzisiejszego dnia i za modlitwę za wszystkie matki. Ekscelencjo księże biskupie Stanisławie, dziękuję za przewodniczenie tej mszy świętej tutaj na rynku w intencji mieszkańców naszego miasta, miasta tak bardzo bliskiego Twojej posłudze pasterskiej pierwszego biskupa kaliskiego. Bóg zapłać. Dziękuję wszystkim obecnym kapłanom z księdzem prałatem Andrzejem Gawłem, proboszczem seniorem parafii katedralnej. Dziękuję księdzu kanonikowi Marcinowi Papuzińskiemu, ceremoniarzowi dzisiejszej uroczystości. Dziękuję wspólnocie naszego Wyższego Seminarium Duchownego z księdzem rektorem, doktorem Piotrem Górskim. Dziękuję siostrom zakonnym z różnych domów, zgromadzeń z terenu naszego miasta. Dziękuję siostrom z zakonów klauzurowych, które łączą się z nami duchowo i wspierają nas swoją modlitwą. Dziękuję grupom duszpasterskim, modlitewnym. Dziękuję Bractwu Świętego Józefa, Straży Rzymskiej. Dziękuję chórom, które przy ołtarzach pieśnią uwielbiały Jezusa Chrystusa obecnego w Najświętszej Eucharystii. Dziękuję chórom katedralnym za ich obecność i piękny śpiew podczas tej Eucharystii. Dziękuję orkiestrze Gród nad Prosną. Dziękuję wszystkim, którzy przygotowywali ołtarze, dekorowali te ołtarze, dekorowali trasę, którą szła procesja eucharystyczna. Dziękuję Policji i Straży Miejskiej za zabezpieczenie trasy procesji i tego miejsca sprawowania Najświętszej Liturgii. Dziękuję dziewczynkom, które sypały kwiatki przed Panem Jezusem. Dziękuję ich rodzicom, także katechetom. Bóg zapłać. Dziękuję wszystkim tutaj obecnym, zgromadzonym na tej Eucharystii i wszystkim, którzy wzięli udział w tej procesji, aby wyznać wiarę w prawdziwą i rzeczywistą obecność Jezusa Chrystusa w Najświętszej Eucharystii. Niech Jezus Chrystus obecny pośród nas umacnia nas i nas prowadzi.
Pan z wami. Niech imię Pańskie będzie błogosławione. Wspomożenie nasze w imieniu Pana.
Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Idźcie w pokoju Chrystusa. Może coś.
Misericordes sicut Pater, misericordes sicut Pater, misericordes sicut Pater, misericordes sicut Pater. Dziękujmy Ojcu, bo jest dobry. W mądrości swojej stworzył wszechświat.